Ważą się losy planowanej budowy nowego bloku na osiedlu Tysiąclecia. W czwartek 5 kwietnia prezydent miasta zdecydował, że firma deweloperska Dom Eko nie dostanie pozwolenia na wybudowanie kolejnego budynku w tym miejscu. Miasto odmówiło deweloperowi już po raz drugi. Mieszkańcy, którzy od wielu lat walczyli o to, aby przywrócić tu boisko sportowe, nie kryją zadowolenia.
Z głosu mieszkańców wynikało, że się bardzo z tego cieszą. Myśleli nawet, że to jest jakby koniec całości tutaj procesu. Niestety musiałem z przykrością informować, że to jest jeszcze nie koniec tego postępowania.
Deweloper już zapowiedział, że odwoła się od niekorzystnej dla niego decyzji do wojewody, a nie dostał on pozwolenia ze względu na bliskie sąsiedztwo traszek, chronionego gatunku płazów żyjących w pobliskich stawach. Urzędnicy stwierdzili, że nowa inwestycja mogłaby im zaszkodzić, ale mieszkańcy mają nadzieję, że w uniknięciu budowy pomogą nie tylko traszki. Liczą również na szybkie uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania dla osiedla Tysiąclecia.
Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego jakby zamyka temat zabudowania bądź niezabudowania jakiegokolwiek fragmentu osiedla. Tam jest ściśle ustalone, co należy budować, gdzie należy budować, w jaki sposób. Ten plan dla tego terenu, na przykład, na którym tutaj przebywamy, nie pozwala budować deweloperowi żadnego bloku. Może tu powstać boisko, może tu powstać plac zabaw, natomiast żadnego bloku nie może być.
Dodajmy jednak, że to dopiero projekt planu, który jest aktualnie wyłożony do wglądu publicznego i każdy zainteresowany może zgłaszać do niego swoje uwagi. Można je wysyłać do 27 maja na adres Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, ulica Bolesława Prusa 3, 60 819 Poznań lub na adres e-mail mpu@poznan.mpu.pl. Ponadto 20 kwietnia w siedzibie Miejskiej Pracowni Urbanistycznej odbędzie się publiczna dyskusja nad planem, na którą przyjść może każdy. Jeśli dalsze prace przebiegać będą bez przeszkód, to uchwalenie planu przez Radę Miasta może nastąpić 12 lipca.